Okej, pytasz zatem, jak sobie radzić z poczuciem niższej wartości. Na początek trzeba określić, czym jest to poczucie niższej wartości. No bo jeżeli na przykład mylisz poczucie niższych kompetencji w jakiejś konkretnej dziedzinie, no to żeby zwiększyć to poczucie kompetencji, musisz po prostu stać się lepszym w tej dziedzinie, prawda? Jeżeli masz niskie poczucie wartości jako kierowcy, to musisz <laughs> po prostu więcej jeździć, wykupić jakieś lekcje albo wykupić lekcje na lodzie na przykład, poćwiczyć różne jakieś tam umiejętności kierowcy i wtedy będziesz mieć poczucie wyższych kompetencji. Ale myślę, że pytasz o takie uogólnione poczucie niskiej wartości. Taką ogólną postawę życiową, w której bardzo często pojawiają się myśli typu nie dam rady, nie uda mi się, ja nie nadaję się do tego, jestem na to za słaby, nie dam rady, nie zasługuję na to, nie zasługuję na to, żeby odnieść sukces, nie zasługuję na to, żeby znaleźć kogoś, z kim stworzę jakiś fajny związek i tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc to jest takie uogólnione poczucie niskiej wartości, które składa się z jednej strony z myśli tego typu, z drugiej strony towarzyszące tym myślom emocje są związane właśnie z lękiem, ze smutkiem, z takimi stanami depresyjnymi, z brakiem energii, z brakiem motywacji, z brakiem motywacji do działania, prawda? Bo oprócz tego, że mamy negatywne myśli, negatywne emocje, to również bardzo często nasze działania, albo właściwie brak tego działania prowadzi często do potwierdzenia, bo my działamy trochę na zasadzie takich filtrów w głowie, które mamy nałożone na rzeczywistość i postrzegamy z rzeczywistości to, co nam potwierdza nasz obraz rzeczywistości, obraz świata i także obraz nas samych, prawda? Więc po pierwsze, jeżeli rozpoznajesz u siebie takie symptomy poczucia niskiej wartości, to już bardzo dobrze, dlatego że przynajmniej zdajesz sobie sprawę z tego, że masz tego typu myśli, tego typu emocje i Masz pewne mechanizmy w swoim umyśle, które prowadzą na przykład do zaniechania działań, do braku motywacji, do niepodejmowania ryzyka, prawda? Bo ryzyko jest jakby wliczone w działanie, które może prowadzić do sukcesu, ale ponieważ jest właśnie to niskie poczucie wartości w tobie, no to nie decydujesz się na to ryzyko, bo jakby przewidujesz, że się nie uda. Więc po co podejmować jakiekolwiek działanie, skoro wiadomo, że się nie uda i nie dam rady. Więc masz na ten temat wiedzę, bo to z jednej strony wiedza, świadomość tego, w jaki sposób się to odbywa, to jest jedna rzecz, ale trzeba teraz przekuć tą wiedzę na świadomość, prawda? Trzeba odróżnić świadomość od wiedzy. Wiedza to jest taka uogólniona konceptualizacja tego. Zdajesz sobie sprawę z tego, jak to funkcjonuje. To znaczy teraz myślisz na ten temat, albo w jakimś tam momencie myślisz na ten temat. Ale świadomość powstawania tych myśli, świadomość powstawania, doświadczania tych emocji, świadomość niepodejmowania działania, czyli tego, w jaki sposób poddajesz się oporowi, prawda? Oporowi, który właśnie wynika z tego niskiego poczucia wartości, tą świadomość musisz mieć jakby w czasie rzeczywistym, w momencie, kiedy one się pojawiają. W momencie, kiedy pojawiają się te negatywne myśli, że o, nie dam rady, po co ryzykować, to musisz w tym momencie, kiedy się pojawiają, zdać sobie sprawę z tego, że to jest właśnie jakby objaw tego niskiego poczucia wartości. Możesz temu nadać, powiedziałbym, taką nazwę albo tak metaforycznie ująć, że jest to część twojej podświadomości. Jakiś wewnętrzny gderacz, czy wewnętrzny krytyk, czy właśnie ten niedowiarek w tobie, jakaś część twojej podświadomości, która produkuje w tym momencie takie myśli. To jest część twojego mózgu, część twojego układu nerwowego. Tak? Już nie będziemy wchodzić tutaj w to, w jaki sposób on powstaje, bo z pewnością na jego powstanie mają wpływ twoje doświadczenia życiowe po prostu. Być może w dzieciństwie nikt nie budował w tobie wiary we własne możliwości, wręcz przeciwnie, podkopywał tą wiarę. Być może krytykował cię, oceniał bardzo krytycznie.
Często słyszałeś słowa, że ty się do tego nie nadajesz, ty niczego nie osiągniesz, nie dasz rady i tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc twój mózg i twój układ nerwowy się po prostu tego nauczył, przyjął, że tak jest. Dzieci to są takie istotki, które są bardzo mocno nastawione na przyjmowanie z zewnątrz komunikatów i uleganie autorytetom. Tak? I po prostu uczymy się w ten sposób. Więc twój mózg w pewnym sensie nauczył się tego, wytworzył pewne nerwowe ścieżki, które aktywują się bardzo łatwo. I musisz sobie po prostu z tego zdawać sprawę. I w momencie, jak powiedziałem, w momencie, w którym takie myśli, emocje pojawiają się w twoim ciele, bo emocje czuje się również w ciele do pewnego stopnia. Kiedy pojawiają się, musisz zdawać sobie z tego sprawę. Czyli musisz je zauważać. Czyli mówiąc innymi słowy, trzeba wykształcić w sobie to, co ja nazywam czułym obserwatorem. Czuły obserwator albo kochający świadek. To jest taka część umysłu, można powiedzieć, albo świadomości, która jest w stanie zaobserwować, uświadomić sobie, że to są myśli, tak? Zobaczyć, że to są myśli, że to jest pewien objaw działania twojego starego mózgu, właśnie tych starych sieci neuronowych. I trzeba tego czułego obserwatora kultywować, rozwijać w sobie. Czyli ten stan czułej obserwacji rozwijać nie tylko w takich momentach, w których właśnie pojawiają się te myśli, pojawiają się te emocje, ale również w takich momentach, i to jest łatwiej zrobić, w takich momentach, kiedy zdarzają się na przykład jakieś przyjemne chwile, prawda? Albo kiedy zdarzają się chwile obojętne, kiedy idziesz na spacerze, na przykład możesz zdać sobie sprawę z tego, co się dzieje tu i teraz, w tym momencie. Wykształcasz w sobie w ten sposób właśnie tego obserwatora, świadka wszystkich swoich doświadczeń. Jak powiedziałem, możesz to robić w codziennych chwilach, czyli ćwiczysz coś takiego, co się nazywa mindfulness, uważność. Możesz to także ćwiczyć w takich komfortowych warunkach, kiedy sobie siadasz w fotelu, zamykasz oczy i uświadamiasz sobie, swoje własne doświadczenia w tym momencie, tu i teraz. Bo tu nie chodzi o konceptualizację, wręcz przeciwnie. Wszelkie koncepty, wszelkie myśli, konceptualizacje, które w tym momencie się pojawiają, są również obiektem. To są również myśli, które obserwator może zauważyć, ponieważ obserwator nie jest myślą, nie jest jakby konceptem. Obserwator nie jest twoją osobowością, nie jest twoim ego. Obserwator jest czystą uważnością, czystą świadomością, jednocześnie czułą, co zawsze podkreślam, czułą świadomością, czyli akceptującą świadomością to, co się pojawia. Obserwator nigdy nie walczy z tym, co się pojawia. To jest bardzo, bardzo ważne. Więc w ten sposób możesz go ćwiczyć, dzięki czemu łatwiej ci będzie jakby złapać tą myśl, którą kształtuje ten wewnętrzny krytyk, ten ktoś, kto produkuje w tobie myśli z niższego poczucia wartości. Tak? Czyli te sieci neuronowe, które odpowiadają za niskie poczucie wartości, one produkują te myśli i obserwator może zauważyć je jako myśli. To jest podstawa. Podstawą jest ten pierwszy krok, czyli świadomość tego, co się dzieje w czasie rzeczywistym z tobą, tu i teraz, kiedy powstaje ta negatywna myśl i negatywny osąd samego siebie. Więc po pierwsze sobie to uświadamiasz. Po drugie, musisz to nazwać. Powiedzieć tak, okej, to jest właśnie ten wewnętrzny krytyk, to jest ta sieć neuronowa, która odpowiada za niskie poczucie wartości. Nie walczysz z tym, tylko nazywasz. Nazywając to, jednocześnie czynisz to obiektem. Tak? Widzisz to, że to jest zewnętrzne wobec ciebie, że jest pewnym konstruktem mentalnym, który się pojawia. Po trzecie, musisz to zaakceptować. Czyli nie walczyć z tym, jak powiedziałem, tylko powiedzieć sobie, okej, to jest taka, widocznie kiedyś mi do czegoś mi to było potrzebne być może. To jest część mojego mózgu, tak funkcjonuje. Nie będę z tym walczyć, ponieważ jeżeli będziesz z tym walczyć, to będziesz to zasilać energią, będziesz to jakby cały czas aktywować. Akceptacja tego w tym sensie, że po prostu przyjmujesz, że tak jest, oznacza, że się od tego uwalniasz.
Bo następną rzeczą, którą zrobisz, to jest po prostu przekierujesz uwagę. To jest czwarty krok. Przekierujesz uwagę w jakieś inne miejsce. Tak? Możesz zacząć po prostu skupiać się na jakiejś innej myśli. Na myśli, która będzie w pewnym sensie antidotum na tą myśl, która się wcześniej pojawiła. Typu na przykład, ja się do tego nie nadaję. Możesz skupić się na myśli, która trochę podważa tamtą myśl, mówiąc, czy na pewno się do tego nie nadaję, a może jednak trochę chociaż jestem w stanie coś w tym kierunku zrobić. Może chociaż trochę jestem w stanie poradzić sobie z tą sytuacją. To nie może być zbyt odległa myśl typu nie, na pewno się do tego nadaje, jestem najlepszy na świecie od tego, prawda? Bo w to nie uwierzysz, po prostu twoja podświadomość to odrzuci. Więc musi to być myśl, która kwestionuje to wcześniejsze twoje przekonanie, które bardzo często jest po prostu uogólnieniem, generalizacją i stosunkowo łatwo jest to, naprawdę łatwo jest to podważyć. Czy na pewno? Na pewno się zupełnie do tego nie nadajesz? A co by było, gdybyś się nadawał? A co by było, gdyby się okazało, że masz w tym kierunku jednak jakiś talent, że możesz to robić. Możesz to robić coraz lepiej, nie od razu idealnie, ale możesz to robić coraz lepiej. Prawda? Takie myśli już przekierowują twoją uwagę z tego myślenia, starego myślenia na zupełnie nową ścieżkę. I to jest bardzo istotny element, dlatego że w ten sposób nie podtrzymujesz tego starego sposobu funkcjonowania twojego mózgu. Mózg zaczyna wytwarzać nową ścieżkę neuronową. Uwalniasz się stopniowo od niskiego poczucia wartości. Czyli te cztery podstawowe kroki. Zdajesz sobie sprawę z tego, co się z tobą dzieje, w tym momencie, kiedy to się dzieje, że pojawia się myśl negatywna, pojawia się emocja negatywna. Po drugie, nazywasz to. Mówisz, ok, to jest część mojego mózgu, to są stare sieci neuronowe. Po trzecie, akceptujesz to. To są bardzo szybkie procesy. To jest właściwie jeden proces, tylko ja mówię, go rozbieram jakby na czynniki pierwsze, analizując go. Ale w tym nazywaniu jest jednocześnie akceptacja. Mówisz, ok, w porządku.
Nie oczekujesz, że to zniknie natychmiast. Nie oczekujesz, że nie wypychasz tego do podświadomości, nie wypierasz tego, nie uciekasz od tego. Tak? Tylko akceptujesz, mówisz, ok, w porządku, to jest część mojego starego mózgu. I potem koncentrujesz swoją uwagę na czymś zupełnie innym. Nawet jeżeli to nie będzie myśl, która jest antidotum, tak jak to opisałem wcześniej, to możesz po prostu skoncentrować się na czymś innym, na przykład na oddychaniu, na czymś bardzo prostym. Oczyszczasz swój umysł z tej myśli i skupiasz całą swoją uwagę na oddechu. Albo skupiasz swoją uwagę na tym, co masz do zrobienia w tym momencie. Tak? Możesz zacząć ćwiczyć na przykład. Cokolwiek. Robiąc to, przecinasz, jak powiedziałem, stare drogi neuronowe. Nie podtrzymujesz tego starego schematu. I w ten sposób się zmieniasz. Ja wiem, że na początku może ci się to wydawać trochę sztuczne, dziwne, ale wszystko, co nowe, wydaje się nam sztuczne i dziwne, ale z czasem staje się naszą drugą naturą. Tak to po prostu jest, tak to funkcjonuje. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą można zrobić, nad którą się można zastanowić, jest skierowanie swojej uwagi na pozytywne, na dobre myśli i emocje. W taki sposób metodyczny. Po prostu postanawiasz skupiać się bardziej w ciągu dnia na tym, co jest fajne, co jest dobre, co jest dobre w życiu. Na dobru, które możesz znaleźć w innych ludziach na przykład, tak? Możesz zobaczyć, szukać towarzystwa ludzi, którzy są pozytywni, cieszyć się tym towarzystwem. Nawet, nie wiem, oglądać na YouTubie ludzi, którzy są pozytywni. Musisz zadbać po prostu o swoje środowisko mentalne, w którym funkcjonujesz. Możesz zacząć dostrzegać dobro w świecie. Możesz, jeżeli zaczniesz dostrzegać je w innych ludziach, zaczniesz dostrzegać je w świecie, to również zaczniesz dostrzegać je we własnym życiu, we własnych doświadczeniach zmysłowych, tak? Często o tym mówię. Smak kawy, któremu poświęcasz więcej czasu, więcej uwagi. Nie parę sekund, ale kilkanaście sekund. Potrafisz się tym delektować, potrafisz się tym cieszyć.
I nauczysz w ten sposób swój mózg również odnajdywania dobra w sobie. Tak? To jest w ten sposób tworzysz pewną dyspozycyjność twojego mózgu do odszukiwania tych pozytywnych aspektów życia. Także oczywiście możesz korzystać również z takich formalnych ćwiczeń, które są zawarte na przykład w nagraniach, prawda, do autohipnozy, czy do wizualizacji, czy medytacji prowadzonych, gdzie masz tam dużo różnych przekonań, dużo różnych myśli, wyobrażeń i emocji związanych właśnie z tym, czego doświadczasz, co jest w tobie, co przeżywasz, co jest, można powiedzieć, twoją postulowaną przyszłością w niektórych przypadkach. Czyli możesz cieszyć się również pozytywnymi wizualizacjami, pozytywnymi oczekiwaniami, marzeniami, planami, które w ten sposób stają się oczywiście twoją rzeczywistością. Na początku neuronową, ale potem twoje ciało i twój cały organizm będzie pracować, cała twoja podświadomość będzie pracować w tym kierunku, żeby to się stało twoją rzeczywistością, ponieważ tak zawsze jest. Rzeczywistość, której doświadczasz, jest po prostu emanacją tego, co się dzieje w twojej podświadomości, w twojej głowie, w twoich myślach. I to nie ma w tym żadnej magii. To nie jest myślenie magiczne. To jest jak najbardziej racjonalne myślenie, oparte o naukowe rozpoznanie tego, w jaki sposób funkcjonuje mózg. Po prostu zaczynasz zauważać i organizować nawet podświadomie swój świat w ten sposób, żeby on potwierdzał twoje przekonanie o tym świecie. Więc musisz zmienić po prostu przekonanie, podświadome przekonanie. I to są te dwa sposoby, podstawowy sposób, czyli przecinać stare przekonanie poprzez czułego obserwatora, którego praktykujesz i wykształcasz w czasie medytacji, a drugi element pracy nad sobą to jest kształcenie nowych myśli, pozytywnych, dobrych myśli, emocji, wyobrażeń na własny temat, na temat świata, na temat innych ludzi i na temat twojej własnej przyszłości. I w ten sposób twoje niskie poczucie wartości zniknie po prostu. Tak naprawdę ono nie jest twoje. To jest niskie poczucie wartości pewnych obszarów w twojej podświadomości, pewnych pól neuronów, które zostały zaprogramowane tak, a nie inaczej. Ale skoro raz zostały zaprogramowane, to mogą <laughs> zostać przeprogramowane, ponieważ mózg jest neuroplastyczny. Mózg podlega zmianom. I te metody, o których mówiłem, to są najskuteczniejsze sposoby zmieniania tego mózgu.